Hej, witajcie kochani z Tel Awiwu. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak wygląda promenada o zachodzie słońca. Otóż promenada, a w języku hebrajskim Tajelet, ciągnie się wzdłuż Morza Śródziemnego od Starej Jafy do portu w Tel Awiwie. Ma około 5 km długości i skupia wokół siebie aż 13 przepięknych plaż. Po wewnętrznej stronie promenady są restauracje, hotele, puby, a z drugiej strony, jak sami widzicie, rozciąga się pas szerokich plaż. Niezależnie od pory dnia zawsze można zobaczyć tutaj tłum turystów, pieszych, osób ćwiczących, uprawiających sport, grających w lokalną grę matkot. Ostatnimi laty deptak przeszedł gruntowny lifting. Remont zakończono w 2018 roku. Projektanci zadbali o to, aby materiały wykorzystane do budowy promenady były przyjazne dla środowiska, wykorzystując bambusową stolarkę.
We are the children. We are the ones who make a brighter day. So let's start giving. Here's a choice we're making.
Wzdłuż promenady znajdują się również tereny rekreacyjne, takie jak boiska do siatkówki, siłownie plenerowe oraz place zabaw dla dzieci. Tak więc nieważne, czy jesteś tutaj, aby się posilić, poćwiczyć, czy skorzystać z uroków plaży, promenada jest obowiązkowym punktem odwiedzających to miasto.